Mieczysław i Adela T. mieszkali w Opolu Lubelskim. Wprowadzili się tam już w latach 50. W roku 1991, gdy miały miejsce wydarzenia, o których wam opowiem, byli oni już w podeszłym wieku. Kobieta miała 70 lat, mężczyzna był o 5 lat starszy. Byli oni emerytowanymi już dentystami. Mieszkali w kamienicy przy ulicy Stary Rynek. Było to w centrum miasta. Część mieszkalną ich domu stanowiło pierwsze piętro. Na dole w kamienicy znajdował się ich gabinet dentystyczny. Adela już nie zajmowała się leczeniem zębów. Nie czuła się na siłach. Jej stan zdrowia nie był najlepszy i wraz z końcem roku 1990 postanowiła definitywnie skończyć z pracą. Mieczysław natomiast nadal sporadycznie przyjmował pacjentów, głównie tylko znajomych i sąsiadów. Mężczyzna specjalizował się w protetyce. Zakładał protezy zębowe. Para ze względu na wykonywaną przez całe życie pracę w dobrze płatnym zawodzie nie musiała się obawiać o swoją przyszłość finansową. Prócz kamienicy byli oni także właścicielami niemałego terenu ziemi, na którym uprawiali jabłka. Było to w miejscowości Zastów Karczmiński, która oddalona była od Opola Lubelskiego o nieco ponad 20 kilometrów. Mimo iż przez lata otrzymywali oni propozycje od sprzedania tych terenów, to nie chcieli się na to zgodzić. Sprzedaż jabłek przynosiła im niemałe zyski i nie chcieli z tego rezygnować. Mieczysław i Adela mieli dwóch synów, którzy od wielu już lat mieli własne rodziny i nie mieszkali z rodzicami. Jeden z nich mieszkał we Francji, a drugi w oddalonym o kilkadziesiąt kilometrów od Opola Lubelskiego Świdniku. Przyjmijmy, że mieszkający nieopodal syn ma na imię Marian. Z Mieczysławem i Adelą od roku 1989 mieszkał też Władysław L. Mężczyzna w roku 1991 miał 40 lat. Pomagał starszemu małżeństwu w pracach domowych. Nie gotowali oni sami obiadu. Z racji swoich znajomości w służbie zdrowia mieli oni możliwość korzystania ze stołówki w pobliskim szpitalu. Wykupili karnety na obiady z tego właśnie miejsca. Władysław jeździł do szpitala, odbierał dwie porcje, a później zawoził do domu. Wśród sąsiadów Adela i Mieczysław mieli nieposzlakowaną opinię. Do wszystkiego w życiu doszli ciężką pracą. W roku 1991 sprzedali samochód. Podobno mieli w planach wyjazd za granicę do swojego syna.
Kilka lat wcześniej małżeństwo zostało okradzione. Z ich domu zniknęły wtedy cenne rzeczy, w tym sprzęt RTV, a także biżuteria należąca do Adeli. Od tego czasu małżeństwo stało się bardzo ostrożne. Zawsze starali się zamykać drzwi z korytarza, które prowadziły do części mieszkalnej domu. Zanim komuś otworzyli drzwi, musieli się upewnić, kto przyszedł. Władysław uchylał drzwi i pytał się, kto przyszedł. Później udawał się do Mieczysława i tamten decydował, czy dana osoba może wejść. Nie było szansy, by wpuścili do domu kogoś obcego. Przygotowywali się do scenariusza, gdyby ktoś ponownie postanowił ich okraść. Stwierdzili zgodnie, że nie będą za wszelką cenę udaremniać kradzieży w takim przypadku. Wskażą potencjalnemu złodziejowi miejsce, gdzie można znaleźć drogocenne rzeczy. Życie było dla nich cenniejsze niż kosztowności. Małżeństwo miało bardzo dobrą opinię w sąsiedztwie. Co ubożsi sąsiedzi wspominają, że zawsze mogli zwrócić się do nich o pomoc. Pomagali też miejscowej oświacie, działając w szkolnych komitetach rodzicielskich. 31 lipca do Mieczysława przyszedł pacjent, który umówiony był tego dnia na odebranie sztucznej szczęki. Nikt jednak nie otwierał. Mężczyzna wrócił do domu, by zadzwonić do dentysty. Telefonu także nikt nie odbierał. Po kilku godzinach ponownie pojawił się pod drzwiami kamienicy przy ulicy Stary Rynek. Nadal nikt nie odpowiadał na dzwonienie dzwonka. Nazajutrz ponowił próbę skontaktowania się z Mieczysławem lub Adelą. Bezskutecznie. Tego samego dnia kolejna pacjentka nie zastała nikogo w domu. Przez kilka następnych dni sąsiedzi nie widzieli ani starszego małżeństwa, ani ich opiekuna. Zaistniała sytuacja była bardzo nietypowa. 4 sierpnia 1991 roku do rodziców przyjechał syn ze Świdnika. Mężczyzna był zaniepokojony brakiem kontaktu z nimi od kilku dni. Próbował się do nich dodzwonić, jednak telefon cały czas nie odpowiadał. Zupełnie jakby był odłączony od sieci. Dotychczas taka sytuacja nie miała miejsca. Zapukał do drzwi ich mieszkania. Nikt jednak nie odpowiadał. Nacisnął na klamkę. Okazało się, że drzwi były zamknięte na klucz. Spróbował dostać się do domu przez drzwi tarasowe, które znajdowały się z tyłu. Te były otwarte. W ten sposób udało mu się wejść do środka. Uderzył go okropny zapach dobiegający z wnętrza domu. Zrobił kilka kroków. Zastał w mieszkaniu swoich rodziców makabryczny widok. Wszędzie było pełno krwi. Najpierw natrafił na ciało swojej matki.
Była zmasakrowana, leżała w kałuży krwi. Niedługo później natrafił na ciało swojego ojca i Władysława, który z nimi mieszkał. Nie ulegało wątpliwości, że wszyscy padli ofiarami zabójstwa. W domu panował ogromny bałagan. Zupełnie jakby ktoś wywrócił wszystko do góry nogami w poszukiwaniu czegoś. Mężczyzna wezwał policję. Na miejscu pojawił się lekarz, który stwierdził zgon w wyniku licznych obrażeń zadanych przy użyciu przedmiotów ciężkich, a także ostrych. Wszystko wskazywało na to, że zabójców było co najmniej dwóch. Z mieszkania zginęło około 100 zabytkowych monet z początku XX wieku. Prócz tego zabójca lub zabójcy ukradli kilkaset marek i dolarów, a także 300 polskich złotych. Z tego też względu ustalono, że do zbrodni doszło na tle rabunkowym. Drzwi były zamknięte na klucz, zatem sprawcy musieli zabrać ze sobą klucze. Czemu to zrobili? Być może w ten sposób chcieli opóźnić moment odkrycia zwłok swoich ofiar. Gdy już pozbyli się swojej ostatniej ofiary, wiedzieli, że nie ma nikogo, kto mógłby się dostać do domu bez kluczy. Zamykając drzwi, dali sobie czas na dokładne przeszukanie wszystkich pomieszczeń pod kątem znalezienia kosztowności. Oględziny mieszkania zajęły śledczym 3 dni. Udało się zabezpieczyć wiele dowodów. Wśród nich między innymi siekierę i młotek ze złamanym trzonkiem, które najprawdopodobniej posłużyły jako narzędzie zbrodni. Był też drugi, mniejszy młotek, który był jednak w całości. Prócz tego zabezpieczono także ślady butów czy linii papilarnych. Krew w mieszkaniu mogła należeć nie tylko do ofiar. Być może ktoś z zabójców zranił się w trakcie ataku. Ówczesne możliwości kryminalistyki były jednak ograniczone. Zbadano krew na miejscu. Tym samym ustalono, że krew na drzwiach, klamce, a także na folii, którą przykryte było pianino, należała do kogoś innego niż do ofiar. Najpewniej do zabójcy. W domu zawsze panował porządek i wręcz nieprawdopodobne byłoby, by krew na miejscu zbrodni mogła być w mieszkaniu przed dokonaniem zabójstwa. Funkcjonariusze wówczas nie byli w stanie wykorzystać zebranego materiału dowodowego w taki sposób, by dotrzeć do sprawcy makabrycznej zbrodni. Niemniej ślady zostały zabezpieczone. Jaki był prawdopodobny przebieg wydarzeń i kiedy dokładniej zginęło troje ludzi? Najprawdopodobniej do zabójstwa doszło 31 lipca, kiedy to urwał się z nimi kontakt. Potwierdzają to znalezione w śmietniku kapsle od mleka.
Data na kapslu oznaczała dzień, w którym było ono kupione. Na tych znalezionych w śmietniku widniały daty ostatnich 3 dni lipca. To potwierdzało teorię, że 1 sierpnia najprawdopodobniej już nie żyli. Śledczy ustalili taki przebieg wydarzeń. Władysław wyszedł z domu, by odebrać obiady ze szpitalnej stołówki, tak jak robił to codziennie. W czasie, gdy go nie było, do drzwi zadzwonili zabójcy. Mieczysław mógł pomyśleć, że to ich opiekun cofnął się do domu, ponieważ czegoś zapomniał. Gdy uchylił drzwi, napastnicy wdarli się do środka. Pozbawili go życia, zadając mu kilkanaście ciosów siekierą. Ciało przenieśli do gabinetu. Zaniepokojona hałasem dobiegającym z dołu Adela zeszła po schodach. W tym czasie napastnicy wyszli z ukrycia i zaatakowali kobietę. Jej również zadano kilkanaście ciosów siekierą. Gdy już leżała, została jeszcze kilkukrotnie uderzona młotkiem. Kiedy Władysław wrócił z obiadami, podzielił los ludzi, którymi się opiekował. Jeden z napastników zaatakował go od tyłu, zaciskając mu na szyi kabel od żelazka. Drugi z nich uderzył go kilkukrotnie siekierą. Następnie on również otrzymał serię ciosów młotkiem. Przy ich zadawaniu narzędzie uległo uszkodzeniu. Nie było już jednak potrzebne. Gdy młotek się złamał, jego główka oderwała się i zraniła jednego z zabójców. To dlatego na miejscu zbrodni znaleziono ślady krwi jednego z nich. Gdy już pozbyli się wszystkich domowników, mogli ze spokojem plądrować wszystkie pomieszczenia w poszukiwaniu drogocenności. Tak przedstawiony przebieg wydarzeń pozwalał na wyciągnięcie pewnych ważnych wniosków. Sprawców było co najmniej dwóch. Śledczy ustalili, że mogło być ich nawet trzech. Świadczył o tym fakt, że znaleziono 3 narzędzia zbrodni. Zadane obrażenia wskazują, że byli to silni mężczyźni. Świadczy o tym fakt, z jaką siłą były zadawane ciosy, a także to, że przenieśli oni ciało Mieczysława. Musieli oni znać standardowy przebieg dnia swoich ofiar. Najprawdopodobniej wiedzieli, że Władysław wyjdzie po obiady o stałej porze. Dlatego zaatakowali, gdy nie było go w domu. Świadczyć to mogło o tym, że oprawcy znali swoje ofiary albo obserwowali ich od jakiegoś czasu. Przesłuchano kilkaset osób. Spośród nich wyodrębniono te, które mogły mieć związek ze zbrodnią. Do osób, które sprawdzono, należeli ich sąsiedzi, pacjenci, znajomi, a także rodzina. Sprowadzono także pracowników sadu, którego małżeństwo było właścicielami. Z racji, że Mieczysław wystawił na sprzedaż auto, w ostatnim czasie pojawiali się u nich potencjalni kupcy samochodu. Ich również odszukano i sprawdzono, czy mogą mieć coś wspólnego z zabójstwem.
Jednocześnie udało się ustalić pewien krąg osób, którym należało bliżej się przyjrzeć. Wśród nich było kilku mężczyzn. Między innymi byli to potencjalni kupcy auta. Pobrano od nich materiał biologiczny w postaci włosa. Prócz tego każdy został zapytany o to, co robił 31 lipca, kiedy to najprawdopodobniej doszło do zbrodni. Nie każde alibi było niepodważalne. Zatrzymano dwóch mężczyzn, którzy z dużym prawdopodobieństwem mogli mieć związek z tym zabójstwem. Jednak nie zebrano na tyle solidnego dowodu, by komukolwiek z nich postawić zarzuty. Decyzją prokuratury zostali oni zwolnieni do domu. Tym samym śledztwo stanęło w martwym punkcie. 30 czerwca 1992 roku sprawa została umorzona z powodu niewykrycia sprawców zbrodni. Do sprawy wrócili po latach policjanci z archiwum X w Lublinie. Było to po 20 latach po zabójstwie, które miało miejsce w Opolu Lubelskim. Śledczy mieli wówczas znacznie bardziej rozwinięte możliwości w badaniu dowodów. To, co kilkanaście lat wcześniej wydawało się być nieistotne, po latach mogło okazać się kluczowe w rozwiązaniu zagadki potrójnego zabójstwa. Jednym z zabezpieczonych na miejscu zbrodni dowodów były ślady krwi. Jak już wcześniej mówiłem, nie zostały one pozostawione przez żadną z ofiar. Istniało prawdopodobieństwo, że to zabójca skaleczył się podczas ataku, o czym wspomniałem wcześniej. W takim przypadku była to by jego krew. Śledczy ponownie przeanalizowali dowody zebrane przed laty. W kręgu ich zainteresowań przede wszystkim byli dwaj mężczyźni, którzy podejrzewani byli w czasie, gdy trwało pierwotne śledztwo. Wśród dowodów były włosy pobrane od nich w roku 1991. Postanowiono skorzystać z postępu technologii kryminalistycznej i porównano ślady krwi z pobranymi od mężczyzn włosami. Był to strzał w dziesiątkę. Wyniki badań nie pozostawiały złudzeń. Krew należała do jednego z przesłuchiwanych niedługo po dokonanym zabójstwie mężczyzn. Biegły powiedział, że w tej kwestii mieli 100% pewności i nie mogło być mowy o żadnej pomyłce. Śledczy byli przekonani, że udało im się znaleźć sprawcę lub jednego ze sprawców zabójstwa z roku 91. Tym mężczyzną był Zdzisław F. W październiku roku 2011, czyli 20 lat po zbrodni, śledczy zapukali do drzwi 67-letniego mieszkańca Nowej Soli. Było to w środę 26 października. Okazało się, że w tym czasie przebywał on w pracy. Zatem funkcjonariusze udali się właśnie tam.
Mężczyzna był w szoku. Gdy usłyszał, że funkcjonariusze przyjechali po niego aż z Opola Lubelskiego, według relacji śledczych ugięły się pod nim nogi. Policjanci powiadomili go, że jest podejrzany o zabójstwo sprzed 2 dekad. Mieli dowód w postaci wyników badań, które potwierdzały, że był on na miejscu zbrodni. Zdzisław nie stawiał oporu w trakcie zatrzymania. Został przewieziony do Lublina i tam przesłuchany. W trakcie jazdy, która trwała kilka godzin, policjanci musieli zawieźć podejrzanego do szpitala, ponieważ mocno podniosło mu się ciśnienie. Gdy zostało wyrównane przy użyciu leków, konwój mógł ruszyć dalej w stronę Opola Lubelskiego. Tam doszło do przesłuchania. Mężczyzna nie przyznawał się do zarzutów, które mu postawiono. Zapytany o to, co robił w dniu, kiedy doszło do zabójstwa, powiedział, że nie pamięta. Dzień po zatrzymaniu mężczyzna został oficjalnie oskarżony o zamordowanie trojga osób. Za ten czyn groziła mu kara minimum 8 lat pozbawienia wolności. Maksymalnym wyrokiem, jaki mógł usłyszeć, było 25 lat. W roku 1991, gdy dokonał zbrodni, groziłaby za to kara śmierci. Dziś, jak wiecie, już jej się nie wykonuje. W roku 91 nie było kary dożywocia, zatem 25 lat to najwyższy możliwy wyrok. Funkcjonariusze dokonali przeszukania domu Zdzisława, by sprawdzić, czy nie znajdą w nim czegoś, co powiązałoby go ze sprawą sprzed 2 dekad. Nie znaleziono jednak niczego ze skradzionych w 91 roku przedmiotów. Najpewniej już dawno zostały sprzedane. Kim był Zdzisław F. i jaki mógł być jego związek z zamordowanymi ludźmi? W roku 1991 mężczyzna miał 47 lat. Pochodził z jednej z wsi spod Opola Lubelskiego. Było to w gminie Wilków. Dom jego rodziny sąsiadował z terenami, których właścicielami byli Mieczysław i Adela. Mężczyzna miał niezbyt dobrą opinię we wsi, w której mieszkał. Miał duży problem z alkoholem. Sam przez większość życia był bezrobotny, a gdy nie miał za co żyć, a także pić, pożyczał pieniądze od kogo tylko się dało. W jednej z kłótni ze swoim bratem ugodził go nożem. Ten jednak nie wniósł oskarżenia. Mężczyzna trafił do szpitala, jednak wyszedł z tego cało. Konflikt dwóch braci był spowodowany trybem życia, jaki prowadził Zdzisław. Miał mu za złe, że trwonił pieniądze, które zarabiali on wraz z ojcem, ciężko pracując na gospodarstwie. Ojciec stał po stronie drugiego, tego bardziej pracowitego syna.
Wyrzucił Zdzisława z domu i zagroził, że go wydziedziczy, jeżeli się nie wyniesie. Kilka lat przed zabójstwem, które miało miejsce w Opolu Lubelskim, mężczyzna wyprowadził się do Nowej Soli, która oddalona była od jego rodzimej miejscowości o ponad 600 kilometrów. Tam znalazł pracę i zamieszkał w hotelu robotniczym. Co jakiś czas jednak przyjeżdżał do rodziny w odwiedziny. Spędzał wówczas kilka dni na gospodarstwie swoich rodziców. Od czasu wyprowadzki relacje z rodziną znacznie się poprawiły. Z czasem ojciec postanowił, że przepisze gospodarstwo jego bratu, który nadal mieszkał w Zastowie. Jemu natomiast miał w zamian dać pieniądze, które miały zrekompensować wartość ziemi. W roku 1991 mężczyzna stracił pracę. Próbował swoich sił w handlu, ale z mizernym skutkiem. Postanowił wówczas na jakiś czas przyjechać do rodzinnego domu, by pomóc w sadzeniu ziemniaków. Gdy dowiedział się, że jego byli sąsiedzi sprzedają auto, w jego głowie pojawił się plan. Pod pozorem chęci zakupu samochodu miał przyjechać do Mieczysława i go okraść. Pojawił się w domu w Opolu Lubelskim. W trakcie rozmowy z właścicielem samochodu tak naprawdę robił rozeznanie co do rozkładu pomieszczeń wewnątrz. Sprawdzał, gdzie znajdują się cenne przedmioty. W głowie planował jednak, jak dokonać napadu. Negocjował z Mieczysławem cenę Fiata 126P, którego zakupem rzekomo był zainteresowany. Tak naprawdę nie miał przy sobie żadnych pieniędzy, ale Mieczysław o tym nie wiedział. Zresztą tego dnia nie dobiliby targu, ponieważ w dokumentach jako właściciel widniał syn starszego mężczyzny. Bez jego podpisu nie można było sfinalizować transakcji. Tym samym Zdzisław wrócił do domu rodziców w Zastowie. Później przez jakiś czas najpewniej obserwował dom swoich przyszłych ofiar. Znał ich zwyczaje i wiedział, kiedy będzie najdogodniejszy moment, by zaatakować. W tym czasie najprawdopodobniej znalazł wspólnika lub wspólników do napadu. W książce Opowiem Ci o zbrodni są podawane dokładne szczegóły owych rozmów. Moim zdaniem zostały one jednak wymyślone na potrzebę fabuły, gdyż sam Zbigniew nigdy nie przyznał się do zbrodni. Zatem po prostu nie mógł przedstawić przebiegu tych rozmów. Nigdy też nie zatrzymano nikogo, kto byłby podejrzany o współudział. Nie będę wam więc podawał szczegółów tych rozmów, by nie wprowadzać was w błąd. Niemniej 31 lipca w godzinach okołopołudniowych Zbigniew, najprawdopodobniej w towarzystwie wspólników, udał się do domu stomatologów zaraz po tym, gdy opuścił go Władysław. Byli oni uzbrojeni w młotki i siekierę, które potem zostawili na miejscu. Dokonali masakry i zrabowali wszystkie cenne rzeczy z domu. Później wrócił do rodziny w Nowej Soli.
Nadal miał problem ze znalezieniem pracy. Niedługo po zabójstwie na jakiś czas wyjechał do Niemiec, gdzie podjął pracę. W Nowej Soli Zbigniew się ustatkował, założył rodzinę i znalazł pracę. Przez wiele lat pracował jako spawacz w firmie zajmującej się produkcją i konserwacją transformatorów. Mężczyzna przez całe swoje życie był niekarany. Czy to możliwe, że jego jedynym przestępstwem było potrójne zabójstwo oraz rabunek? A może pozostałe jego przestępstwa nigdy nie zostały odkryte? W październiku 2012 roku, czyli niemalże rok po zatrzymaniu Zdzisława, ruszył proces w sprawie o zabójstwo trojga ludzi. Do zbrodni doszło w roku 1991. Jak wcześniej wspomniałem, wówczas w prawie obowiązywała kara śmierci. Mężczyzna musiał być sądzony zgodnie z prawem ówcześnie obowiązującym. Z racji, iż kary śmierci obecnie się nie zasądza, groziło mu maksymalnie 25 lat więzienia. W tamtym czasie nie było kary dożywocia, zatem takiej kary również nie było można zasądzić. Niepodważalnym dowodem w sprawie były ślady krwi, które Zdzisław zostawił na miejscu zbrodni. Linia obrony, jaka została przyjęta, polegała na tym, by wytłumaczyć pojawienie się krwi oskarżonego na miejscu zabójstwa. Zdaniem mężczyzny skaleczył się on podczas wizyty w gabinecie Mieczysława i to wtedy miał krwawić. Choć to mało wiarygodna wymówka, gdyż krwi było sporo. I nawet gdyby faktycznie skaleczenie miało miejsce, zostałaby ona niezwłocznie usunięta przez stomatologa. Sąd nie dał wiary tym tłumaczeniom. Mężczyzna został uznany winnym potrójnego zabójstwa. Zabójca został skazany na 25 lat więzienia, a także 10 lat pozbawienia praw publicznych. O tyle jest to pocieszające, że w jego przypadku taki wyrok najpewniej oznacza, że spędzi on za kratami resztę swoich dni. Wyrok ten został zaskarżony, ale sąd wyższej instancji nie dopatrzył się żadnych okoliczności łagodzących dla Zdzisława. Tym samym wyrok się uprawomocnił. Rodzina Zdzisława była w szoku. Przez 20 lat nie mieli pojęcia, czego się dopuścił. Nikt nigdy nie podejrzewał, że mógłby on być zdolny do czegoś takiego. Po zbrodni nikt nie zamieszkał już w kamienicy, która była miejscem śmierci trojga osób. Przez jakiś czas był w tym budynku sklep z meblami. W tej sprawie śledczy nie mają wątpliwości, że sprawców było dwóch, a może i nawet trzech. Niestety, jak dotąd do żadnego z pozostałych nie udało się dotrzeć. W dwóch książkach, które opisują tę sprawę, pojawia się wątek przedstawiający Zdzisława, przekonującego dwóch innych mężczyzn do udziału w napadzie. Nigdzie jednak poza tymi książkami nie widziałem, by mężczyzna wspomniał o tym, że miał wspólnika czy wspólników.
Zresztą ciężko by coś takiego wyjawił, skoro do końca upierał się przy tym, że nie dopuścił się zabójstwa. Zdzisław i jego prawdopodobny wspólnik lub wspólnicy wiedzieli, że wchodząc do domu małżeństwa stomatologów decydują się na pozbawienie ich życia. Mężczyzna zdawał sobie sprawę, że nie zostanie wpuszczony do środka w kominiarce. Gdyby wszedł bez niej, to zostałby rozpoznany przez domowników i po kradzieży donieśliby na niego na policję. Jedynym zatem wariantem udanego napadu było pozbycie się wszelkich świadków kradzieży. Nie ma więc wątpliwości, że zabójstwo dokonane zostało z premedytacją. To już wszystkie informacje, którymi chciałem się z Wami podzielić w związku z tą historią. To kolejny przykład na to, że zabójcy nie mogą czuć się bezkarni nawet kilka dekad po dokonanej zbrodni. Czy pozostali sprawcy, podobnie jak Zdzisław, zostaną ukarani? A może już nie żyją? Być może dzięki działaniom Archiwum X kiedyś poznamy prawdę.